Dunhill Century to przede wszystkim bardzo elegancki i kwiatowy zapach dla mężczyzn. Kompozycja została stworzona przez Carlosa Benaima, czyli tego nosa odpowiedzialnego m.in. za Eternity for Men od Calvina Kleina, Jasmine Noir od Bulgari, Quorum od Antonio Puig, Euphoria od Calvina Kleina, czy też Pure Poison od Christiana Diora. Opis producenta jest dość enigmatyczny i tajemniczy, ale postanowiłem zacząć właśnie od niego. Posłuchajmy, jak Dunhill opisuje swoje nowe perfumy. Akceptując przyszłość, nowa chwila przejrzystości, wzajemne oddziaływanie kształtu, przezroczystego szkła, płynu oraz światła. Odbicie przez wklęsłe i wypukłe kształty. Orzeźwiające nuty bergamotki, grejpfruta i mandarynki, baza z drzewa sandałowego, rozgrzewającego olibanum i pachnącego neroli. No dobra. A teraz pora na krótką reklamę, która jak mniemam ma oddać charakter zapachu. Zobaczmy!
Century, the new fragrance by Dunhill.
Po obejrzeniu reklamy od razu rzuca się w oczy pewna zapowiedź zapachu. Perfumy mają pachnieć elegancko, minimalistycznie, męsko i bardzo elegancko. A jak jest naprawdę? Century w nutach głowy zawiera takie nuty jak bergamotka, grejpfrut, mandarynka, w nutach serca znajduje się neroli, kardamon i olibanum. W nutach bazy są drzewo sandałowe, piżmo i cypriol. Otwarcie jest przepięknie rześkie i naturalne i przyznam szczerze, że od dawna nie zadziwiło mnie tak piękne, rześkie otwarcie w jakichkolwiek perfumach. Ostatnio chyba kiedy ponad 20 lat temu wąchałem Cool Water od Davidoffa, kiedy wybierałem się na studniówkę. I to jest naprawdę spory komplement dla Dunhilla. Wracając jednak do tematu. W otwarciu uderza nas piękne połączenie soczystych, ale też chłodnych i niesłodkich cytrusów, mandarynka, grejpfrut oraz bergamotka, tworząc bardzo naturalny i niezwykle elegancki akord, za który należą się owacje na stojąco. Brawo! Ale to wcale nie cytrusy zasługują na największą pochwałę w tej kompozycji. To, co ja uwielbiam w tym zapachu, to bardzo dobrze wykonany akord kwiatu pomarańczy w nucie serca. Nie dość, że zapach jest niezwykle naturalny i nie męczy mojego nosa taniością, to muszę przyznać, że jest na tyle oryginalny, że nie pamiętam, kiedy ostatnio wąchałem coś tak dobrego. Wyobraźcie sobie, że ten akord neroli jest jednocześnie rześki, ale również delikatnie kremowy, tak jak prawdziwe kwiaty pomarańczy. Akord cytrusowy dodaje nucie neroli dużo transparentności, elegancji oraz lekkości.
I znowu brawo za ten efekt. Wąchając nadgarstek mam wrażenie, że nuta kwiatu pomarańczy jest tak gęsta, że czuję aż niuans dojrzałych winogron. Jak pewnie wiecie lub nie, nuta czarnych winogron to częsty efekt uboczny odtwarzania w perfumach akordu białych kwiatów. I to zjawisko jest dość powszechne, szczególnie kiedy perfumiarz chce dobrze oddać zapach właśnie białych kwiatów. To ciekawe, że akord neroli jest jednocześnie bardzo lekki, ale też gęsty i przy tym niezwykle oryginalny. Jak dla mnie nie znajdziecie tutaj tradycyjnego neroli znanego na przykład z Neroli Portofino od Toma Forda. Ten kwiat pomarańczy jest zupełnie inny, jednocześnie męski, czysty i przejrzysty, ale również bardzo gęsty i niezwykle chłodny. Kolejnym efektem, który zauważyłem od pierwszego niuchnięcia, to niezwykle kwiaciarniany charakter kompozycji. Naprawdę czuję się, jakbym ubrany w białą koszulę wszedł do bardzo sterylnej i lodowatej kwiaciarni urządzonej w bardzo minimalistycznym stylu, w której eleganckie panie sprzedają przeróżne białe kwiaty. Niezwykły to efekt, muszę przyznać, i kolejny plus dla kompozycji. A teraz krótka przerwa w mojej recenzji, ponieważ chciałbym zapytać, jakie perfumy z nutą neroli należą do Waszych ulubionych. Napiszcie proszę swoje propozycje w komentarzu, a ja wracam do recenzji. Wąchając Dunhill Century trzeba wspomnieć również o aspekcie kadzidlanym. Kompozycja z eleganckiej, przestrzennej oraz lekkiej zmienia się w jeszcze bardziej chłodną i sterylną. Sterylną! Dokładnie tak nazwałbym ten zapach, opisując sam kadzidlany aspekt tej kompozycji. Od razu zaznaczę, że nie jest to tradycyjne kadzidło, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. Nie znajdziemy w tym zapachu typowo chłodnego i kościelnego czy dymno-drzewnego kadzidła. Olibanum w tym zapachu gdzieś łączy się z kwiaciarniano-cytrusowym akordem, tworząc akord przedziwny i niespotykany. Kadzidło jest lekko drzewne, ale jakby zupełnie matowe i grafitowe. To właśnie olibanum dodaje zapachowi bardzo sterylnego i lekko odrealnionego charakteru. Warto nadmienić, że obecny w nutach bazy cypriol, składnik perfum, którego miałem okazję powąchać ostatnio w formie czystej, dodaje jeszcze bardziej drzewnego i lekkiego charakteru kompozycji. Co ciekawe, cypriol należy do składników o charakterze drzewno-papirusowym i często właśnie naśladuje lekką nutę właśnie papirusa w perfumach. Jak dla mnie ten efekt jest mocno drzewny, trochę dentystyczny, lekko skórzany i pachnie trochę jak wnętrze zatęchłej drewnianej szafy. Na szczęście wpleciony w perfumy cypriol może pachnieć naprawdę dobrze. Muszę dodać również, że całość kompozycji jest świetnie zmieszana, wszystkie nuty się uzupełniają i przenikają, tworząc bardzo spójną i oryginalną całość. Kompozycja jest kompletna, spójna i bardzo ciekawa. Tak jak wspominałem, jak dla mnie to zapach bardzo lekki, sterylny, drzewno-kwiatowy, ale również bardzo chłodny.
Moim zdaniem nada się idealnie na bardziej formalne spotkania biznesowe, ale również do biura, bo świetnie zgra się z szaloną korporacyjną klimą. W Century przeplata się klasyczna kwiatowa elegancja z nowoczesnymi męskimi akordami kadzidlanymi oraz cytrusowymi. Nie bójcie się zakładać Century również na mniej formalne spotkania. To zapach bardzo uniwersalny. Jeszcze parę słów o flakonie. Wydaje się być bardzo nieporęczny, jednak bardzo dobrze siedzi w dłoni i naprawdę dobrze się go używa. Uwagę zwraca bardzo grube, solidne szkło i staranne wykonanie szklanej butelki. Co ciekawe, flakon ma przypominać kostkę do gry, tylko gdzie podziały się czarne kropki? Warto też zaznaczyć, że flakon posiada magnetyczny korek i samo używanie go to wielka przyjemność. No chyba że chcecie zdjąć korek, to wtedy niestety jest problem. Podsumowując, jak dla mnie to niezwykle udane perfumy i najlepsza premiera 2018 roku. Dunhill Century to piękna kompozycja kwiatowo-kadzidlana z wyraźnie zarysowanymi nutami cytrusów, olibanum oraz kwiatu pomarańczy. Polecam osobom, które znudziły się bezbarwnymi, cytrusowymi zapachami na lato. Lekkość, elegancja i fajna nuta tajemnicy, no i sterylność zapachu to zdecydowanie plusy tej kompozycji. Przetestujcie kompozycję jak najszybciej i opowiedzcie, co o niej sądzicie. Ja dzisiaj się z Wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!